Ha! Witajcie, witajcie, słuchajcie, tego jeszcze nie było. Różne już potrawy widziałem, słuchajcie, nie? Ale ja wam powiem tak, że podpalamy gaz, słuchajcie, żeby nie było. Podpalamy płomień. I co robimy? Słuchajcie. Ktoś mnie się ostatnio zapytał, co ty będziesz robił z tymi wszystkimi telefonami? Widzicie? No co ty z nimi będziesz robił? Wiecie co? Tego jeszcze nikt nie zrobił. Zrobimy zupę Nokiówkę. Patrzcie. Same Nokie. Wrzucamy do gara. Tu, widzicie? Wrzucamy do gara. O! A! Słuchajcie, teraz trzeba dodać jeszcze troszkę listka laurowego i troszkę, oj, ziela angielskiego i no żeby nie było, słuchajcie, patrzcie. Są? Są telefony? Są. Dobra. Czyli robimy zupę Nokiówkę. A co z tego wyjdzie, to zobaczymy. <laughs> Najwyżej będzie miała kopa 5G. <laughs>